Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie, prosto z lasu. Za mną pociąg, tak, pędzi tam w kierunku Kobióra, Pszczyny, Bielska. <laughs> Ja oczywiście jestem w lesie tutaj, gdzie byłem ostatnio. O, tu to miejsce z tą rzeczką z tyłu, ze śmiećmi. Także mamy 1 lutego, jest 15:30. Także dzisiaj zachciało mi się właśnie tutaj przyjść, troszeczkę zmotywowany filmikiem od Bogusia, pana taty. Fajny, fajny odcinek nakręcił, dzisiaj wrzucił, także wam jeszcze troszeczkę o nim podpowiem. No i co? Zabieram się za sprzątanie. Dzisiaj co? Dzisiaj ze mną widać, nie widać, jest chwytaczek, są dwie torby, jedna od EWP z Gdańska, druga od Kobylina, także wielkie dzięki, pozdrawiam. Oczywiście ciepłe <laughs> rękawiczki od Bocia na recykling, też od Sandacz Szwa, normalnie rewia mody. <laughs> Fajne, ciepłe buty. No i co? No przyszłem w to miejsce, gdzie byłem tutaj ostatnio. Trzeba tutaj troszeczkę posprzątać. Myślałem dużo o tym miejscu. Troszeczkę pada, pogoda przeszkadza, ale te 15 minut myślę, że się szybko te torby zapełnią. Dobra, kamera na uchwyt i zapraszam wszystkich na spacerek po lesie, na odcinek. Naprawdę las o tej porze wygląda przesympatycznie. Jest fajnie. No niefajne są te śmieci, no właśnie w tym miejscu. No ale właśnie po to też dzisiaj ten chwytaczek wziąłem, żeby jakoś tam ta gimnastyka była lżejsza dla mnie i chociaż te puchy, te butelki, to szkło powyciągać tam po drugiej stronie, patrzcie. Myślę, że dzisiejsza wyprawa też tego tutaj nie zakończy. No ale są dwie torby. Na razie do jednej będę zbierał na przykład butelki szklane, a do drugiej tworzywo, tak żeby mieć tu w miarę gdzieś coś posegregowane. No i co? Kamera na statyw, zabieramy się za zbieranie, za sprzątanie. Właśnie dzisiaj Boguś, pan tata, pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu, wrzucił taki odcinek, co ja znalazłem, to może być strzał życia, coś takiego, taki tytuł. Na koniec wam podlinkuję. Normalnie bardzo, bardzo ciekawy odcinek, co można znaleźć podczas sprzątania lasu. Także zachęcam was tam gorąco na obejrzenie tego. Wpadnijcie, zostawcie ślad po sobie, że jesteście od Flaminga. No tak, no jak się w domu siedzi, no to nic się nie widzi. A jak się wyjdzie, no to niestety oprócz śmieci można różne rzeczy w lesie znaleźć. Ale to będzie tajemnica, także kto szuka, ten znajdzie. I co? Mamy jedną torbę, tu będziemy dawać szkło, do drugiej plastiki. No i co? Na razie misja jest, żeby tutaj z tego strumyczka powyciągać coś.
Koreczki. O, tak to. Koreczki do koreczków. Oczywiście ten chwytak nie jest koniecznie wygodny, że tak mówiąc krótko dla mnie. Nieraz niektóre osoby piszą, że czemu sobie chwytaka nie bierzesz. No jakoś no wygodniej mi się zbiera to wszystko rękoma, ręcami. <laughs> No ale tutaj widzicie, jakie są warunki. Trzeba by tam się nieźle wyginać, a to zawsze jest przedłużenie ręki. Dobra, śmieciory na brzeg. Potem sobie posegreguję, tak utrzymię gałęzi. No i co? Co tu mamy? A nie ma tu tak nawet głęboko. No ale nic. Jest. Tak, butelka zwrotna. A więc będzie 50 groszy. Już zaś wkład do butelkomatu się zbiera od nowa. Ostatnio tak żeście widzieli. Wszystko wyniosłem. Tutaj flamingowy. O. Wodę wylewamy. Wyciągamy. Tutaj szkło. Ale bryja. <laughs> Na brzeg na razie wszystko. Zdesperowana butelka. Ups. Dobrze. Kolejny temat. Nie trzeba te butelki opróżnić, wynieść, no bo potem jak to wszystko przeschnie, nie, no to tam się będą żuczki w tym mordować. Na razie taka baza. O. Chociaż o tyle jest chwytak dobry, że co? Że te rękawice mi nie zmokną. No ale nieraz będzie trzeba użyć, ale się tu taplam jak dzik. Pyk, na brzeg. Jedna puszka. Kolejna flamingowa. <laughs> A propos flamingówek, to witam nowych widzów na kanale, bo ostatnio sporo przybyło. I tam były pytania, dlaczego, co to jest flamingówka, dlaczego flamingówka? <laughs> No, tak została jakoś nazwana puszka, flamingówka. No i tak, trzeba będzie wkrótce zobaczyć, jaki jest kurs w ogóle flamingówki, bo puszki zaś już mają ciekawe, ciekawe ceny. Nawet po te 4,60 w skupie za kilogram w Czechowicach, Dziedzicach. No, także dobrze. Wiadomo, ja puszki jak się da, to zbieram całe, no bo po 15 groszy idą do butelkomatu, do puszkomatu.
I tak sobie tutaj działam dzisiaj z chwytakiem. Pyk, tam na drugi brzeg. O, przeszliśmy tutaj. Gąbka też tam, robimy przerzut. Pyk, poleciała. Tu butla. Tu jakiś winiacz czy coś. No będzie aluminium, bo ja oczywiście odzyskuję aluminium z tych nakrętek. Na drugi brzeg, żeby nie potłuc. No jesteśmy na drugiej stronie. Tutaj tak jakby czyściej. Jakby tak by mi się zdawało tylko. Zielona butelka. Zwrotna. A więc kolejny 50 groszy. No widzicie, takie tutaj uroki. Na razie na drugi brzeg, potem będziemy wszystko zbierać. O, tu jak widzę, to już tą puchę wyciągnę. Harnaś. I tu jeszcze się butelka ukrywa. Zdesperowana. Buty świetne. Jeszcze raz wielkie dzięki Jarku Sandaczwa. Wielkie, wielkie, wielkie dzięki. Naprawdę super. Super do lasu. Super prezent, super paczka. Także dziękuję bardzo. Przydaje się i spełnia się. No i wędrujemy sobie tu po lesie. Troszeczkę ta woda tutaj opadła. No, ale takie miejsce. Świetnie to wygląda. Gdyby nie te śmiecie. A tutaj mostek, jakaś cyrkulacja jest robiona. No. To miejsce też już w miarę wysprzątałem, ale jeszcze ma taki brzydki potencjał. No, ale nie o tym, nie ma co za dużo gadać. Trzeba szukać kolejnych tropów, wypatrywać. Jest tutaj flaminguwa zgnieciona. Tak to wygląda właśnie. Wychodzą tutaj metal jakiś, a więc złomik. Coś z grilla zapewne było tutaj obozowane i grillowane. O. I kolejna butla, zwrotna chyba. A, butelkomat to zweryfikuje. Co kolejną bazę to robić. O. Tak to wygląda. Dobrze, robimy tutaj bazę po tej stronie brzegu, bo ja już tutaj widzę różne tematy. No w sumie chwytak dobry, no. Mają, jest w tym sens, że nie trzeba się tyle schylać. Chciałem powiedzieć schwytać. Co to talerz? Nie trzeba się tyle schylać, ale już naprawdę tyle tych przerobiłem tych chwytaków, że druga strona to jest szkoda, szkoda kasy na to, bo no sporo, sporo się uszkodziło, połamały się te kijki, linki się podrywały.
Jeszcze jak z Nadią, jak byłam młodsza, chodziłem, sprzątałem, no to w sumie <laughs> to ten chwytak to tak jej frajdę sprawiał. A ona sama nieraz potrafiła, nawet będąc małą dziewczynką, zepsuć taki chwytak, także no. Taki pień tu wycięty wielki. Manie, ciekawie to wygląda. No ja naprawdę taki spory, spory kawałek odeszłem. Tutaj ten las naprawdę taki czysty. Fajnie to wygląda, te drzewa porośnięte mchem. Tutaj jakieś takie poobalane wszystko. Odleżana ta trawa, te paprocie od śniegu. Jest tu w miarę czysto. Tutaj jakieś żerowisko chciałem powiedzieć. No ale to coś się działo. Jest tutaj zwierzyna się taplała. Dziki zapewne buchtowały. No takie piękne okoliczności przyrody. No i właśnie, wykorzystując te okoliczności przyrody, czas myślę na pozdrowienia dla pierwszej trzynastki obecnej na czacie premierki ostatniego filmiku ze sprzątania lasu. Zapewne z tej premierki teraz też tą pierwszą trzynastkę spisałem. Jeszcze raz powtarzam, zawsze gdy ja się witam, gdy się film zaczyna, ja tam zawsze piszę, że od tego momentu zaczynam spisywać pierwszą trzynastkę. No i ja po tej komendzie spisuję pierwsze 13 osób, które się tam, że tak powiem, zameldowały na czacie. No nic, wyciągam moją karteczkę i pozdrawiamy tą pierwszą trzynastkę. No i co, jest lista, są piękne okoliczności przyrody. Lista oczywiście z kanału 4 minuty, pozdrawiam serdecznie. I tak, pierwszy był Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu. Drugi był Paweł Strzelecki, pozdro serdeczny Paweł Strzelecki. Trzeci był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Czwarta była Tenia, raz, dwa, trzy, pozdro serdeczny Tenia. Piąty był Wojtek Czystegiery, pozdro serdeczny Wojtek. Szósty był Na rowerze zbieram złom, pozdro serdeczny Na rowerze zbieram złom. Siódmy był Sandacz Trwa, pozdro serdeczny Jarku. Ósmy był Daniel Kastelik, pozdro serdeczny Daniel Kastelik. Dziewiąty był Dawid.pl, pozdro serdeczny Dawid. Dziesiąty był Puszko Zbieracz, pozdro serdeczny Puszko Zbieracz. Jedenasty był Kat 666999, pozdro serdeczne. Dwunasty był Marcin Easy Rider, pozdrawiam Cię serdecznie Marcinie. I co? Trzynasty był Albatros, pozdro serdeczne Albatros. Wielkie, wielkie dzięki dla Was wszystkich za obecność na czacie. No i korzystając teraz też z okazji, chciałem gorąco podziękować i pozdrowić wspierających kanał Flaming Recykling właśnie w sprzątaniu lasu. Ale się rozpadało, ale i tak będziemy pozdrawiać. <laughs> Jest już 13 osób, tak, 13 osób, tak jest 13, jest 13 osób wspierających.
Bo od niedawna do Was dołączył Stanisław P. Wielkie dzięki, Stanisław P. Pozdrawiam Cię serdecznie. Drugi Cincin jest, pozdro serdeczny Cincin. Trzeci Siedzi w Miedzi. Czwarty Bociana Recykling. Piąty Krzychu z Landu. Szósta Celina Datkun. Siódmy Pociągowo. Ósmy Tomasz Kropek. Dziewiąty Lolek. Dziesiąty Sandacz Trwa. 11. Lechu1982. 12. Mariusz Pan i 13. Daniel Kastelik. Oczywiście Daniel Kastelik jako pierwszy zaczął wspierać kanał Flaming Recykling sprzątania lasu, także wielkie, wielkie dzięki dla wspierających. I co? Ja oczywiście wracam do sprzątania. Koniec gadania. Ubieramy rękawice, no i co? Wracam w ten zaśmiecony teren i będziemy zaraz zbierać tamte bazy. Cieszy mnie to bardzo, że tu jest czysto. Nie ma tak źle. Tam tylko takie obozowisko ktoś zrobił, taki syf i w tej wodzie. Także powybieramy, powyciągamy. I tak to wygląda. Tak tu jeszcze w wodzie taka butla. Z czego to jest? Kiedyś piwo w takich butelkach było. Coś tu pisze. Nie wiem, nie znam się na tym, ale taka butla. Szkoda, że kapsla nie ma, to bym dużo wiedział. <laughs> Dobra, tu się jeszcze rozejrzymy. No i co, trzeba będzie zrobić przerzut śmieci. Tam będzie najprościej, najlepiej. I z drugiej strony będę, że powiem, selekcjonował, sortował. Byle tylko nie porozbijać. Znaczy mi tu uciekają. Co to było? Żubr tu był, o jeszcze żuczki. Trzeba wytrzepać. Tak, to zwrotne chyba jakiś harnaś. A, że będzie 50 groszy. Złomik, plastiki. Cyk, cyk. Chwytak, żeby nie zapomnieć. No bo ja taki nieprzyzwyczajony do niego i zawsze no, pamiętam o flamingowej torbie. Pyk. Poleciało. Dobra, tutaj pełne zanurzenie. Że tak powiem. Wyciągamy. Tam chyba widzę też kolejną zwrotną butelkę, ale zobaczymy. Tutaj potłuczona, a więc sygnał na to, że trzeba uważać, gdzie się stawia nogi, no bo szkoda by było butki przebić i stopę uszkodzić. No tak, to była butelka zwrotna. Robi się niebezpiecznie. Kolejna zdesperowana. Tu Jack Sparrow. Kolejna.
Wodę trzeba wylać. Woda się przyda w lesie. Po co nosić takie ciężary? Tu kolejne. O, rozbite niestety temat. Niedobrze. Tu było wyborowo. Szkoda by było, żeby tu zwierzyna w to weszła. Przecież to na pewno tu przychodzi. Pić, spożywać. No. Nic. Ręcami trzeba. Tyle pociągi słychać. Może jakieś zaraz coś przejdzie. Przy okazji pociągów, no to pozdrawiamy dwa kanały o pociągach, tak? Pociągowo. Pozdro serdeczny Krzychu. Krzychu to też jeden ze wspierających kanałów Flaming Recykling w sprzątaniu lasu. Zachęcam do odwiedzenia jego kanału. Zostawcie też tam ślad po sobie, napiszcie, że jesteście od Flaminga, chociaż tyle. Albo zostańcie na najdłużej. No i kolejny kanał oczywiście i też wspierający Lechu1982, który właśnie tutaj w tych okolicach też kręci swoje odcinki. Także pozdro serdeczny Lechu, pozdro serdeczny Papuga oczywiście. No takie to odcinki się stały, że się wszystkich pozdrawia, no ale tak to wygląda. Patrzcie, tyle tu już śmieciorów leży. A tą pufę jeszcze muszę wyciągnąć. Tą butlę. Idzie pociąg z daleka, jakiś papierek. Dobra, tą pufkę też damy koło tego koca, ale to jest mokre. I ciężkie. A pod pufą się ukryła flamingowa. Poszło. O. Cała, 15 groszy. Tam jeszcze jest butelka. Jedzie pociąg. No, tak to wygląda właśnie na sprzątanku. Cyk, a ta butelka ubita też nie, cała, dobra. A to po jakieś perle. Tam ten brzeg sobie jeszcze przejrzę, przeglądnę. Tutaj było już, tu jest czysto. I to cieszy. Największa właśnie frajda z tego jest, jak się wychodzi z takiego miejsca. Zawsze uczyli w szkole, nie, że zostaw to miejsce, jakim je zastałeś. Albo w takim, jakim chciałbyś je zastać. No to ja na razie no, w takim, jakim zastałem, to nie chcę tego <laughs> miejsca zostawiać. No ale w takim ja bym chciał je zastać, to zostawię. Po części. Bo wszystkiego też się nie uda wynieść.
I tu jeszcze taki folioczek. No na razie wygląda na to, że jest czysto. No i bardzo dobrze. A tutaj jeszcze potłuczone szkło. Podejmiemy. Przerzucimy tam do bazy. Folioka to raczej nie da rady przerzucić. Ja się rozglądam, rozglądam. Jakieś z okrągłymi kształtami. I nic już nie widać w tej wodzie. Dobrze, wracamy na drugą stronę. Albo tam się tą kładką przejdę. Zawsze to coś się znajdzie, nie? No i warto tu było przyjść. Manie, butelka po orężadzie. To też będzie do butelkomatu. Zobaczymy, może przyjmie. Kiedyś kilka przyjął, kilka odrzucił. Zawsze można spróbować. Zawsze ten akurat butelkomat w Kauflandzie przyjmuje te butelki po orężadzie starej. O. Także jest szansa na 50 groszy. Ostatecznie trafi do huty. Taka butla, z czego to jest? Taki temat. Tu jeszcze folioczek. Nic, no muszę to zanieść, zaraz tu muszę chyba przyjść. Bo brakuje mi rąk i chwytaków. O. Folioczek. O. Takie tu opakowanie. To też taka drobnica. O, tu bezpiecznik. Był. No. Będzie kawałeczek mosiądzu. A więc jest złomik z lasu. Kurczę, pełno tu tego. Butelki potłuczone, szkło. Zresztą wy pewno też widzicie na swoich monitorach, ekranach te śmieci. Bo jest nieraz tak, że jak czegoś przejdę, a potem ktoś pisze, że gdzieś tam coś leżało, nie? <laughs> No tak to jest. Tutaj zielone. I tutaj kolejny bezpiecznik. Metal kolorowy. Coś tu było demontowane. Jak to mówią, nasi tu byli. No nasi, no nasi, no nie nasi, bo nasi to śmieci nie zostawiają w lesie.
Żebym ja tyle grzybów zbierał, nie? To co tych śmieci, jak jest sezon. Folioczki różne. Jest. Mamy butlę zieloną. Tutaj kolejną butlę mamy. Kurczę. Tu jeszcze są. Dobra, muszę to pozbierać, bo nie mogę się skupić <laughs> na kręceniu i na mówieniu. Manie, czy to jest jakaś gorzoła w tym jeszcze? I ciśnie. Kolejny pociąg. No i tak, <laughs> 16:20 już na zegarku. Ja ponad 50 minut w tym miejscu już jestem. No i tak to wygląda. Wysyp śmieci w lesie. Wszystko na tym brzegu. Zaraz sobie to posprzątam. Masakra. Ale taka puenta jest, że kolejne leśne śmieciowisko zlikwidowane. Zaraz ubiorę rękawiczki i zacznę muszę do jednej torby dawać te wszystkie szklane butelki, do drugiej plastiki. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ta pufa oczywiście tam ciężka, kopnę ją tam, bo nie mam rękawic ubranych na razie. Tylko tego koca będzie schła. Jak to wszystko sobie przeschnie, to po to też się wyprawię tutaj, bo to też troszeczkę waży. Patrzę, tu jakaś rura? Nie, <laughs> belka. <laughs> No i co, no, albo przyjadę po to z etkiem, chyba że przeschnie, no to się to pozbiera, że takie najgorsze śmieci zostaną. No i co, no nie ma co gadać. Biorę torby, ubieram rękawiczki, zabieram się za zbieranie, a potem będzie podsumowanie.
No i tak, robi się późno, robi się ciemno, ale jestem mega zadowolony z mojej pracy w tym miejscu, z pracy, z mojego działania w tym miejscu. Puściutko tu jest i to bardzo mnie cieszy. Możliwe pewno coś tam się jeszcze ukrywa, jakieś potłuczone szkło, ale wygląda o niebo lepiej. Brzeg czysty z jednej i z drugiej strony. No i co tu mamy? Mamy tutaj nasze łupy. Cała ta torba od Ewy pełna butli. Ta do połowy tworzyw w plastiku. No i tu rzeczy, które odzyskamy, tak? Coś tu z tego odzyskamy, bo są flamingówy całe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to już po 15 groszy pójdą do puszkomatu, bo on takie rzeczy przyjmie. Już będzie 75 groszy. Butelki zwrotne pójdą do butelkomatu. Już będzie złoty 50, już ponad 2 w sumie. Tu jeszcze do złomu trafią te pogniecione flamingówy. Nakręteczki oczywiście na warsztat do kibelka. Potem Nadia weźmie do szkoły, to się też komuś pomoże. Z tych bezpieczników, z tej osłony i z tego odzyskamy. To jeszcze jakiś pewno jest mosiądz, ostatecznie aluminium. No, także ciekawe, co tutaj to robiło, ale robiło. No jeszcze jest złomik w postaci tej siateczki. No i co, i tyle, żebym tylko o tym chwytaku nie zapomniał, bo ja tak lubię. No, bo ja tak lubię. No lubię, <laughs> kiedyś też zostawiłem chwytak, bo to mi przeszkadza. Niepotrzebne mi to jest w kręceniu. Tam, jak mówiłem, ta pufa i ten koc jeszcze zostaje. Poczekam na jakieś cieplejsze dni, jak to obeschnie, to wtedy będzie lżej to wynosić. Miejsce naprawdę o niebo lepiej wygląda niż tu przyszłem wtedy pierwszym razem. Także tak to wygląda. No nic, ja zbieram te śmieciory. Idę do samochodu, widzimy się przy samochodzie. Już nie będę kręcił tego tutaj maratonu, jak idę do aucie, <laughs> jak idę do auta, tylko przy aucie sobie oczywiście nakręcimy zakończenie. Dobra, nie ma co gadać. Pakuję śmieciory, widzimy się przy Flamingwagen. No i tak, robi się ciemno już. Ja już z moimi śmiećmi w samochodzie, na pokładzie. Jeszcze po drodze wpadło trochę butelek szklanych, jedna zwrotna, trochę flamingówek. Tak więc ile by się nie chodziło, zawsze się coś znajdzie. Trochę się zdyszałem, trochę sapałem, ale jak mówię, jestem zadowolony ze swojej pracy. Pociąg przejechał. No i co, taki ruch w lesie. Troszeczkę aut dojechało, doszło. No i co, nie chcę też przeciągać, nie? Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji. I co ono? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.